Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, w tę czwartą niedzielę Adwentu. Dzisiaj bardzo, bardzo poruszyło mnie to słowo. Początek Ewangelii opowiadający nam o zwiastowaniu, gdzie Bóg posłał swojego anioła do miasta Nazaret w Galilei, do dziewicy o imieniu Miriam poślubionej Józefowi z rodu Dawida. Słuchajcie, to wszystko pokazuje, że u Boga nie ma żadnych przypadków, że Bóg nigdy się nie myli, że Bóg wybiera konkretnego człowieka, by zwiastować mu swoją dobrą nowinę. Kiedy Bóg wybiera ciebie czy mnie, by posłać do nas swojego anioła z konkretnym przesłaniem, konkretnym zwiastowaniem, to Bóg nigdy się nie myli. Bóg Świadomie to robi i posyła swojego anioła do Michała, który jest księdzem, mieszka w stadnikach, w sercańskim seminarium, i nie może być tutaj pomyłki, a pochodzi z rodu olszewskich. I zawsze tak było, że, że Bóg wybierał człowieka, by coś mu zwiastować, i nigdy w tym nie było przypadku. To człowiek może się pomylić. Bóg nigdy się nie myli. Więc jeżeli widzisz i rozpoznajesz konkretne Boże działanie w swoim życiu, to nie jest to przypadkiem. To Bóg wiedział, że to Ty i posyła swojego posłańca, aby zwiastować Ci konkretną rzecz, objawić Tobie dzisiaj Jezusa z Nazaretu, Jego przyjście, i nie ma w tym żadnych przypadków. Przyjmijmy tę dobrą nowinę. Niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen, kochani, nie zapomnijcie, że jutro odcinek adwentowych rekolekcji.